Specjalne zadanie Rózi. Rózia to mała, zwinna lokomotywa, która jest ciemnoróżowa. Pracuje w hucie, w Grodkowie i wszędzie na całej wyspie. Pewnego dnia gruby zawiadowca przyjechał z Emilką. Róziu, pamiętaj, Emilka zabiera dziś wagony cyrkowe i musisz jej pomóc. Ale Rózia była smutna. Pamiętaj, to jest współpraca. Rózia była bardzo smutna. Nie martw się. Na pewno będziesz się dobrze bawiła ze mną. Rózia smutno popędziła. Ale kiedy wyjechała zza zakrętu, wpadła na genialny pomysł. Może będę silniejsza od Emilki i zabiorę cały pociąg. Rózia myślała o tym, aż przyjechała do portu. Wagony całe były załadowane, ale Emilka była już podczepiona. Rózia też podczepiła się i sama chciała pociągnąć skład. Puściła parę w tłoki, ale wagon z kawą odczepił się jeden wagon. Jestem silniejsza od Emilki, zawołała Rózia. Emilka nic nie zauważyła i pojechała do wesołego miasteczka. Witaj, Różyczko, zawołały dzieci. Rózia była bardzo szczęśliwa. Pojechała do Bąbelkowa, ale kolejny wagon się odczepił. Bercia, autobus, stała na przejeździe. Rózia przyjechała, ale Bercia była bardzo zdziwiona. Wagon z kawą pędził prosto na przejazd. Ojeju, ale Bercia nic nie mogła zrobić. I wagon z kawą wyleciał. Kawa posypała się na przejazd. Wagon utknął. Ale Rózia nic nie zauważyła. Nagle kolejny wagon się odczepił. Sepcio stał na bocznicy. Zaczęły się kłopoty.
Sepcio gwizdał, ile się dało. Ale Sepcio nic nie mógł zrobić, bo stał w miejscu. Sepcio od komina po koła został obsypany różowym proszkiem. Ale Rózia nic nie zauważyła i pojechała z krzesełkami na diabelski młyn i wagonami do Wesołego Miasteczka. Aż w końcu odczepił się kolejny wagon. Emilka jechała. Będzie mi zazdrościła. Ale Emilka nic nie zauważyła. Zabrała połowę cyrku, ale wagon z krzesełkami na diabelski młyn uderzyły w Emilkę. Emilka się nie mogła ruszyć. Różyczka pojechała, ale czekał gruby zawiadowca w Bąbelkowie. Róziu, miałaś zabrać pociąg z Emilką. Przepraszam. Zabrałam cały pociąg. Nie zabrałaś całego. Wzięłaś połowę, a trzy wagony ci się odczepiły. Musisz pojechać do Sepcia, Emilki i Berci. Rózia nie była taka silna. Było jej bardzo wstyd. Przepraszam. Jeśli pojadę do Sepcia, Berci i Emilki, to wszystko uratuję. I wesołe miasteczko będzie otwarte. Naprawdę. Proszę dać mi szansę. I pojechał z wagonami, ale nie na wesołe miasteczko, tylko do huty po Kamusia. Emilka nie mogła się ruszyć. Przepraszam, myślałam, że jestem silniejszy od ciebie, ale teraz cię uratuję. Daj mi szansę, to pojedziemy razem. Dziękuję, Róziu. I Rózia pojechała, żeby zabrać inne wagony. Zabrała wagon z kawą i pojechała do Sepcia po różowy proszek. Kamuś opuścił. Dziękuję, Emilko. Opuścił krzesełka na diabelski młyn i pociąg na wesołe miasteczko popędził do Emilka i Rózia były dobrymi przyjaciółkami i obie dziewczyny dotarły. Dziękuję, Emilko. Teraz możemy świętować razem. Wesołe miasteczko było otwarte, dzieci bawiły się. Dziękuję, Emilko, jesteś dobrą przyjaciółką. Dziękuję. I obie dziewczyny świętowały wesołe miasteczko.